Dlaczego to nie może wyjść? Kobieta skorpion, facet byk. Dlaczego ta relacja nie może wyjść? Szczególnie jak są ludzie niedojrzali do zbudowania relacji. Dlatego, że to są dwa dominujące charaktery. Niezależne charaktery. Byk jest strasznie uparty, skorpion też. To są dwa takie bieguny. Plus, minus. I niby się mówi, nie, że te same się odpychają, a te przeciwne się przyciągają. To nieprawda. Nie, najlepiej się czujemy w relacjach z ludźmi, do których nam jest bardzo blisko, którzy mają te same poglądy, którzy mają zbliżony temperament do nas, tak? Najbardziej kto nas zrozumie. Jeżeli jesteśmy ludźmi wrażliwymi, kto nas najbardziej zrozumie? Inny wrażliwy człowiek. Bo jest ta nić porozumienia, jest ta komunikacja dusz. Spojrzenie na rzeczywistość, postrzeganie jest zbliżone. Jak masz faceta strasznie takiego przyziemnego, bo tu mamy skorpionicę, która jest intuicyjna bardzo, wrażliwa, i mamy byka, który jest bardzo taki twardo stąpający po ziemi. I byk jak sobie coś ubzdura, to on nie chce patrzeć, że może być jakaś inna perspektywa, że coś może inaczej wyglądać. Nie ma być tak i koniec. Oczywiście ważne jest, żeby być wiernym sobie i w ogóle, nie? Ale u niego nie ma takiego, nie wiem, może zrozumienia nie ma, może takiej umiejętności patrzenia przez. Ludzie bardzo wrażliwi mają taką umiejętność przejrzenia. Są bardzo empatyczni, mają intuicję na wysokim poziomie, a ludzie twardo stąpający po ziemi, oni trzymają się tego, co widzą, a często dużo się dzieje poza tym, co się widzi. I te temperamenty, te charaktery, one do siebie nie pasują. Dlaczego? Dlatego, że mówię, że dwa mocne, silne charaktery, skorpion i byk. I ktoś może nie mieć racji, nie? Na przykład załóżmy facet byk nie ma racji, myli się, nie widzi czegoś, bo jest przyziemny. I on po prostu Może się mylić. Załóżmy, że facet się myli w jakiejś kwestii. To oni są tacy, że oni się nie przyznają, że oni się mylili. To jest taki typ charakteru. Taki No i oczywiście zauroczenie jest intensywne. Na początku jest to przyciąganie, masz wrażenie, że ta osoba jest dla ciebie w ogóle, że Pan Bóg ci ją dał. To faktycznie ma się takie wrażenie, tylko właśnie w momencie takiego poznawania się odkrywa się faktyczny obraz, że no wychodzi <clears throat> charakter danej osoby i dochodzi do konfliktów i między skorpionem a bykiem dochodzi do takiego konfliktu, od miłości do nienawiści. Dochodzi do takiego konfliktu, gdzie byka można bardzo łatwo zdradzić, ale skorpiona też. I oni jak po prostu wejdą na drogę wojny, to tam jest takie cięcie, wierzcie, porównywalne z odcięciem nogi, ręki, głowy, nie? To jest tak mocne. No i wiadomo, że z kimś takim nie da się zbudować relacji. Znaczy, no nie da się, bo to wymaga, relacja wymaga kompromisów. No i ja sprawdziłam i byki, facet byk potrzebuje kobiety bardziej takiej ugodowej, taka, która pójdzie mu na rękę, która będzie z nim współpracować, będzie mu tak totalnie ufać. No właśnie pójdzie za nim i taka łagodna, taka spolegliwa. Są takie charaktery, są takie kobiety. Ale skorpionica to nie jest taka kobieta, nie? Skorpionica musi mieć faceta, który za nią pójdzie. I na przykład ja tak samo, ja bym, mimo że z Piotrem mamy te same poglądy, nie wiem, czy on to ogląda, a może to ktoś mu pokaże. Ja mogłabym z nim współpracować w jakiś sposób, nie? Bo mamy zbieżne poglądy. Bardzo zbieżne. Ale jeśli chodzi o związek, Moglibyśmy się kumplować, mielibyśmy o czym rozmawiać, ale no ja lubię postawić na swoim. I facet byk też lubi postawić na swoim. I się nie przyzna do błędu. A ja tego nie lubię o facetów, którzy nie potrafią się przyznawać do błędu. I ja lubię takich pokornych i ja lubię takich, którzy mają w sobie taką łagodność, którzy nie mają zadartego nosa. Jest tak i koniec, tak musi być. Nie może być inaczej. Więc dla Piotra na pewno jest ta kobieta. Ale to nie jest skorpionica. To musi być kobieta innego charakteru. Albo panna, albo znak ryb. Może kobieta koziorożec. Bo kobiety skorpion to są takie liderki, to są takie bardzo niezależne typy osobowości. I one muszą mieć facetów, którzy to lubią. Facet musi to lubić u kobiety, że ona jest taka niezależnie myśląca, chodząca swoimi drogami. Facet musi w niej to kochać, że ona taka jest. Musi ją taką akceptować. My nie lubimy się dopasowywać. Ja dlatego myślałam zawsze, że będę sama, bo ja mam taki charakter, że ja lubię chodzić swoimi drogami, jak koty. I po prostu cierpię, kiedy muszę się dopasowywać do kogoś. Kiedy muszę robić to, co inni chcą, ale to nie jest zgodne ze mną. Tego się nie da pogodzić. Więc to nie jest kwestia tylko tak tego, że Marianna i Piotr nie mają zbieżnych poglądów. Chodzi o te charaktery, nie? Jak jest miłość, to wiecie, super i w ogóle, ale jak idzie na drogę wojny, to jest po prostu na noże, nie? To po prostu odpadają wszystkie członki. To jest tak radykalne cięcie. Bez powrotów. Chyba że ja nie znam takiej pary, ale chyba że są takie pary, które się udały. Ale to może po przemianie, może Marianna musi mieć faceta, który za nią pójdzie, będzie podążał. I z kolei Piotr musi mieć kobietę, która będzie taka Totalnie mu ufająca, taka łagodna, taka spolegliwa. To też, tak jak mówię, tu nie chodzi tylko o zgodność poglądów, tu chodzi też o charakter. Są faktycznie związki, gdzie ludzie się rozstają, potem schodzą, a są, że się rozstają i znajdują tą właściwą osobę. Czyli ten związek może sprawić, że on znajdzie tą kobietę, o którą mu chodzi. Czyli przechodzimy przez coś takiego, bo to jest lekcja i ta lekcja pomaga nam znaleźć tą osobę. I w moim przypadku tak było, że ja przeżyłam to rozczarowanie. Po tej sytuacji pojawiła się ta osoba, o którą ja się modliłam. I to jest ten bliźniak. To jest ta bratnia dusza, to jest ten, kto do ciebie pasuje. Sprawdzałam to pod każdym kątem i to jest osoba idealnie do mnie pasująca pod względem charakteru. Myślę, że u Piotra będzie tak samo, czy u Marianny, że ten związek spowoduje, że oni znajdą te swoje osoby.